Dzień dobry Państwu. Poniedziałek, jeden maja, witam serdecznie. Popołudnie de facto, możemy powiedzieć. Piękne, nudne, na rynku nic się nie dzieje w poniedziałek. Pustki w kalendarzu makroekonomicznym, a moim i Państwa gościem analityk TeleTrade. Witam serdecznie.
Witam.
Bartłomieju, jak wspomniałem, niewiele dzieje się na rynku. Widać siłę, względną siłę dolara amerykańskiego, który no, zyskuje względem wszystkich głównych walut. Widać słabość indeksów i kompletny brak danych makroekonomicznych. Jak w takie dni radzisz sobie z tradingiem?
Znaczy ja jestem przeciwnego zdania, ponieważ od samego rana na indeksach dość sporo się dzieje, ponieważ główne indeksy amerykańskie, patrzę na niemieckiego DAX-a, wszystkie indeksy dość sporo straciły na wartości. Ja zawsze w takich warunkach szukam pewnych powtarzających się schematów na rynkach i to dzisiejsze zachowanie trochę mi przypomina zachowanie rynku sprzed dość sporej korekty z poprzedniego miesiąca, dokładnie z trzydziestego kwietnia. Przez dwa, trzy dni mieliśmy do czynienia z silniejszym ruchem spadkowym i to bodajże było chyba po konferencji Rezerwy Federalnej, gdzie Rezerwa Federalna zasygnalizowała dalsze luzowanie ilościowe. I ta sytuacja jest o tyle podobna ze względu na piątkowe payrolle, gdzie dane okazały się lepsze, indeksy w piątek zyskiwały. Natomiast co jest tym powtarzającym schematem? Przeważnie kolejnego dnia, tak jak dzisiaj miało to miejsce podczas sesji azjatyckiej, na wszystkich indeksach zaobserwowaliśmy silniejszy ruch wzrostowy, natomiast od otwarcia sesji europejskiej jednak większość tego ruchu już została z sesji azjatyckiej zgaszona. Więc być może na początku tego tygodnia na indeksach zaobserwujemy większą korektę, być może to będzie właśnie takie krótkoterminowe odreagowanie wzrostów z poprzedniego tygodnia. No i też automatycznie w momencie, gdy zaobserwowaliśmy napływ kapitału do, odpływ kapitału z ryzykownych aktywów, to zaobserwowaliśmy napływ kapitału do bezpiecznej przystani, a taką przystanią cały czas jest dolar amerykański.
Mhm. Nie dostrzegasz tutaj jakichkolwiek czynników ryzyka, bo tak jak mówisz, miniony tydzień był, no cóż, prawdziwie byczy na głównych indeksach giełdowych. Poniedziałek rozpoczął się no, od dosyć wyraźnych spadków, tak jak sam wspominałeś, te indeksy jeszcze zyskiwały w trakcie sesji azjatyckiej, a sama sesja azjatycka również nie, nie była najgorsza. Nikkei dwieście dwadzieścia pięć w górę o przeszło jeden procent, indeks Hang Seng również półtora procent powyżej kreski. Martwić może jedynie Shanghai Composite, który zamknął się dwie setne procent poniżej kreski. Skąd ta niedźwiedzia postawa europejskich traderów?
Moim zdaniem to jest wykorzystanie pozytywnego sentymentu na rynku, gdzie prawdopodobnie ci lepsi gracze po kilku dniach wzrostów wykorzystują ten dodatkowy, załóżmy pozytywny sentyment piątkowy do tego, żeby na fali tych wzrostów z ostatniego tygodnia, żeby w pewnym momencie zredukować część pozycji. Więc jak na razie tak naprawdę no, nic fundamentalnego się nie wydarzyło. Moim zdaniem to jest rozegranie większych graczy, domykanie wcześniejszych longów. No i poczekałbym przede wszystkim na ustabilizowanie się ceny na mniej więcej interwale H jeden, aż cena zacznie się trochę konsolidować, bo przez ostatnie trzy godziny głównie mamy do czynienia ze spadkami.
Mhm. Chciałbym jeszcze na chwilę powrócić do minionego tygodnia. O tym minionym tygodniu już de facto wspomniałeś. Piątek i piątkowe payrolle lepsze od oczekiwań, chociaż no, czy tak naprawdę dobre? Minus dwadzieścia i pół miliona to wynik zmiany zatrudnienia w amerykańskim sektorze pozarolniczym w kwietniu. Martwić może również stopa bezrobocia, bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. W minionym miesiącu wyniosła ona czternaście i siedem dziesiątych procent. Oczywiście dane były jeszcze bardziej gołębie, jeszcze bardziej niedźwiedzie, szesnaście procent, na tyle wskazywano wzrost poziomu bezrobocia w Stanach Zjednoczonych w kwietniu. Okazało się to być nieco przesadne. Czy w związku z tymi danymi nadal spodziewasz się wzrostów, czy, czy, czy raczej tutaj spadków na indeksach?
Znaczy, patrząc na zachowanie indeksów do danych fundamentalnych, tutaj mamy zupełnie oderwane od rzeczywistości, tak można kolokwialnie stwierdzić, ponieważ no, patrząc, grając tylko na fundamenty z tygodnia na tydzień, byśmy to tak naprawdę tracili pieniądze. Rynki zupełnie czym innym żyją, przede wszystkim zwracają uwagę na prowadzoną politykę monetarną przez banki centralne. Tutaj wiemy, że takim najlepszym wskaźnikiem dotyczącym tego, co może się dziać na indeksach, są przede wszystkim bilanse banków centralnych. Tutaj korelacja jest dodatnia. Wiemy od kilkunastu lat, że mniej więcej bilanse banków centralnych są najlepiej skorelowane z indeksami. Natomiast jeżeli chodzi o piątkowe dane ze Stanów Zjednoczonych, moim zdaniem te dane są jeszcze gorsze, ponieważ nawet jeżeli sobie wejdziemy na główną stronę B L S-u, gdzie ich metodologia przedstawia dane w kalendarzu makroekonomicznym oparte o metodologię U trzy, jest jeszcze poziom U cztery, U pięć i U sześć. Jeżeli sobie porównamy te metodologie do siebie, to poziom U sześć na przykład charakteryzuje się tym, że Do osób zakwalifikowanych, do osób bezrobotnych kwalifikuje się osoby, które na przykład w ciągu tygodnia przepracują od jednego do, od jednej godziny do kilku godzin. Więc tak naprawdę tym najlepszym wskaźnikiem pokazującym rzeczywisty poziom bezrobocia w, w oparciu właśnie o metodologię B L S jest właśnie ten poziom U sześć i on na przykład pokazuje poziom bezrobocia w Stanach Zjednoczonych jeszcze wyższy na poziomie dwadzieścia dwa i osiem. Jeżeli sobie spojrzymy na metodologię Rezerwy Federalnej, tutaj mamy rozstrzał bardzo duży od kilkunastu nawet do trzydziestu kilku procent, więc nawet Rezerwa Federalna, zwracając uwagę na, badając poziom bezrobocia, bierze pod uwagę różnego rodzaju parametry. No i też inna taka dość ciekawa strona, na pewno o niej słyszałeś, Shadow Stats. Tutaj według tej strony poziom bezrobocia w Stanach Zjednoczonych jest na poziomie trzydziestu pięciu i siedmiu dziesiątych procent, więc no tutaj te dane naprawdę są katastrofalne.
Mhm. Czyli e, mam rozumieć, że biuro e, B L S, tak? Nie, nie, nie jestem w stanie tutaj tak na, szybko przetłumaczyć tego skrótu, natomiast B L S podał dane nieco bardziej optymistyczne?
Tak. Tak. Zresztą tutaj w oparciu o ten wskaźnik od dłuższego czasu są publikowane te dane, natomiast no, trzeba być świadom tego, że też w interesie Stanów Zjednoczonych jest pokazywanie nie aż tak negatywnych danych. Zresztą sami o tym wiemy, że chociażby inne wskaźniki takie jak inflacja, P K B też znacznie się różnią od tej rzeczywistej. Inflacja, wiemy, od wielu lat jest zaniżana. Jeżeli chodzi o P K B, ja już to wielokrotnie wspominałem, bodajże w dwa tysiące trzynastym roku została metodolo- zmieniona metodologia naliczania P K B, więc co jakiś czas Amerykanie em, robią wszystko, aby te dane, które są publikowane, żeby wyglądały coraz lepiej, no bo nie oszukujmy się, ale od wielu lat, od ostatniego kryzysu, pomimo tego, że giełdy w Stanach Zjednoczonych osiągnęły po raz kolejny historyczne poziomy, to jednak dane makroekonomiczne, pomimo tego, że te metodologie były stale ulepszane, nie były aż tak dobre i z pewnością nie były najlepsze w historii danych Stanów Zjednoczonych.
Mhm. Patrzę na wykres niemieckiego DAX-a, bowiem o niemieckim DAX-ie już mówimy. Kontynuujmy więc, kontynuujmy więc analizę niemieckiego DAX-a. Miniony tydzień na niemieckim indeksie, no cóż, iście byczy. Piątkowa sesja zamknęła się prawie na szczytach. Cała tygodniowa świeczka również wyglądała bardzo, bardzo byczo. Nie wiem, czy pamiętasz naszą ostatnią rozmowę, kiedy, kiedy również Usilnie chyba upatrywaliśmy jakichś czynników prospadkowych. Już miniony tydzień miał być tym tygodniem powrotu do spadków, spadków być może nawet tak dynamicznych jak te widziane w marcu. Czy ten tydzień będzie takim tygodniem? Czy w tym tygodniu rozpocznie się druga fala wyprzedaży, twoim zdaniem?
Znaczy na, na ostatnim spotkaniu ja wspominałem o tym, że raczej bym dobierał pozycje długie na indeksach. Ja cały czas czekam na jakiś taki niespodziewany czynnik fundamentalny. No i też porównując, załóżmy sytuację na niemieckim DAX-ie, a na indeksach w Europie, wiemy o tym, że sytuacja w strefie euro jest dużo bardziej skomplikowana niż w Stanach Zjednoczonych, ponieważ no, kraje południa będą po raz kolejny historycznie, na historycznych poziomach, jeżeli chodzi o poziom zadłużenia. No i ja powiem szczerze, że te dzisiejsze spadki interpretuję jako moment do wychodzenia z pozycji przez większych inwestorów, a jeżeli w tym tygodniu pojawi się jakiś negatywny, ważniejszy czynnik fundamentalny w postaci załóżmy negatywnego komentarza Donalda Trumpa w sprawie umowy handlowej z Chinami, bądź też jeżeli w krajach strefy euro pojawi się jakiś większy problem z zadłużeniem, może jakiś większy problem płynnościowy jakiejś instytucji, no to tak jak często się mówi, że analiza techniczna wyprzedza fundamenty, no to być może początek tygodnia może sygnalizować takie scenariusze. Natomiast tak naprawdę no, stwierdzenie tego, co się obecnie dzieje, to jest wróżenie z fusów.
Mhm. No to cieszę się, że, że powracamy do tych fundamentów. Ja jeszcze tak być może odniosę się do, do początku twojej ostatniej wypowiedzi. To wydaje się, że to bardziej ja byłem niedźwiedzi niż, niż tutaj Bartłomiej Chomka. Ale fundamenty. Jesteśmy w, no cóż, w trakcie pierwszej sesji tego tygodnia. Czy ten tydzień niesie ze sobą jakieś ważne wydarzenia makroekonomiczne, twoim zdaniem?
Przede wszystkim zwrócił uwagę na wypowiedź Jeroma Powella. Jutro, tak idąc chronologicznie w kalendarzu, mamy inflację C P I w Stanach Zjednoczonych. Tutaj rynek zakłada ujemne wartości, natomiast raczej wydaje mi się, że ta inflacja C P I będzie w cenie. Wiemy o tym, że zresztą od wielu miesięcy temu, od wielu miesięcy wspominałem o tym, że banki centralne strasznie zwracają uwagę na niski poziom inflacji, oczywiście tej oficjalnej inflacji. W środę mamy decyzję Banku Centralnego Nowej Zelandii. Wydaje mi się, że tutaj komunikat będzie bardzo zbliżony do komunikatu Banku Centralnego Australii. Mamy P K B z Wielkiej Brytanii. Tutaj to P K B rynek zakłada, że będzie ujemne, natomiast w ostatnim komunikacie na przykład Bank Anglii zasygnalizował to, że spodziewa się bardzo szybkiego i dynamicznego odbicia. No i właśnie trzynastego maja mamy wypowiedź Jerome'a Powella, to ma być webinar dotyczący jakichś kwestii ekonomicznych w Instytucie Petersona. No, jeżeli tutaj się pojawią jakiekolwiek wzmianki o polityce monetarnej, to być może tutaj pojawi się większa zmienność. No i w dalszej części tygodnia również będzie ciekawie, ponieważ szef Banku Anglii Bailey, Bailey będzie się wypowiadał dwunasta trzydzieści, czternastego również Polosz szesnasta trzydzieści, więc dość sporo mamy wystąpień przedstawicieli banków centralnych. No i też bardzo ciekawe dane w piątek z gospodarki niemieckiej, gdzie poznamy wstępny P K B kwartał do kwartału o godzinie ósmej, więc już bardzo wcześnie może pojawić się spora zmienność. Tutaj rynki zakładają spadek P K B kwartał do kwartału o dwie i trzy dziesiąte procent. No i na zakończenie czternasta trzydzieści w piątek sprzedaż detaliczna ze Stanów Zjednoczonych. Tutaj rynki zakładają jeszcze większy spadek, nawet dwucyfrowy spadek miesiąc do miesiąca. Więc wydaje mi się, że przed nami jest naprawdę bardzo ciekawy tydzień i też ze względu na to, że jest bardzo dużo fun- danych fundamentalnych, to ja specjalnie jakoś bym się nie pozycjonował, czy to na wzrosty, czy na spadki, na indeksach, czy, czy walutach. Bardziej bym reagował na bieżące dane, które będą napływały z rynku.
Nie wiem, czy tylko ja odnoszę takie wrażenie, czy inni też się ze mną zgodzą, ale wydaje się, że większy nacisk kładziesz mimo wszystko właśnie na wypowiedzi członków banków centralnych. Czy to prawda?
Tak, zdecydowanie, ponieważ bankierzy centralni mają największy wpływ na rynek finansowy. Zresztą dostęp, dostęp do danych fundamentalnych jest dużo lepszy niż załóżmy kilka lat temu, więc każdy czytając różnego rodzaju raporty banków inwestycyjnych, gdzie w wielu serwisach te raporty są za darmo, no wszyscy są, że tak powiem, na bieżąco. Dlatego no, najważniejszym takim elementem są wypowiedzi przedstawicieli banków centralnych, ponieważ to oni zawsze dają jakieś wskazówki wyprzedzające, czasami nawet zmiana jednego, zmiana, wymiana poszczególnych słów może znacząco odmienić postrzegalnie rynków na najbliższe miesiące. Dlatego ja zawsze zwracam uwagę na przemówienia bankierów centralnych i oczywiście na wszelkiego rodzaju komunikaty.
Mhm. Jerome Powell, <laughs> Jerome Powell będzie jednym z członków Amerykańskiego Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku, który w, w tym tygodniu zabierze głos. Czego spodziewasz się po Jerome Powellu? Czego możemy spodziewać się po Amerykańskiej Rezerwie Federalnej w kolejnych dniach, tygodniach, miesiącach?
Moim zdaniem Rezerwa Federalna będzie chciała maksymalnie wykorzystać bieżące otoczenie rynkowe, czyli każda zbliżająca się możliwa okazja będzie wykorzystywana do tego, żeby dalej luzować, więc tych programów, ja już powiem szczerze, przestałem liczyć przy ósmym czy dziewiątym. Wydaje mi się, że w ciągu ostatniego półtora miesiąca może Rezerwa Federalna uruchomiła około dziesięciu już takich programów, więc jeżeli zajdzie taka potrzeba, Jerome Powell, tak jak wspomniałem, raczej będzie gołębi, a jakikolwiek, wydaje mi się, jastrzębi komentarz będzie gigantycznym zaskoczeniem dla rynku i naprawdę jeżeli pojawi się takie stwierdzenie, to nawet nie patrząc na wykres będę sprzedawał indeksy, kontrakty na indeksy. <laughs>
Aha. Zatem ta gołębia postawa amerykańskiej Rezerwy Federalnej, te gołębie komunikaty Jerome Powella nie powinny negatywnie wpływać również na wycenę amerykańskiej waluty? A ta, przypominam, w tym momencie najsilniejsza i wydaje się, że sytuacja no, nieprędko się zmieni.
Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o rynek walutów, tutaj bardzo ciężko przewidywać, która waluta, załóżmy w perspektywie kilku, kilkunastu miesięcy może bardziej bądź mniej zyskać. Amerykański dolar bardziej bym traktował jako bezpieczną przystań w krótkim terminie, natomiast w długim terminie wydaje mi się, że jeżeli załóżmy mielibyśmy oceniać potencjalne scenariusze, załóżmy dla głównej pary walutowej dla euro-dolara, wydaje mi się, że jeżeli w strefie euro nie będzie dużo zagrożeń, jeżeli ta sytuacja będzie stabilna, no to raczej w takich warunkach inwestorzy nie będą mieli powodu do tego, żeby kupować amerykańskie dolary, też biorąc pod uwagę skalę skupu aktywów, no to Rezerwa Federalna jest najmocniej zaangażowana w luzowanie ilościowe i to w, w, przy takich warunkach powinno głównie determinować to, że euro-dolar wtedy powinien zyskiwać. Natomiast jeżeli pojawią się jakiekolwiek ryzyka systemowe bądź bankructw, wyjść poszczególnych krajów ze strefy euro, to jednak może krótkoterminowo negatywnie wpływać na euro i to wtedy będzie działało bardziej na korzyść amerykańskiego dolara.
Mhm. No cóż, pozostajmy w tej otoczce amerykańskiej, bowiem chciałem zapytać o Wall Street. Nasdaq już powyżej rocznych, czy Nasdaq już na plusie w dwa tysiące dwudziestym roku, w piątek bodaj przekroczyliśmy poziom otwarcia dwa tysiące dwudziestego roku. Wydaje się, że amerykański parkiet radzi sobie zdecydowanie lepiej niż parkiety europejskie. Coraz częściej mówi się o potencjalnej zmianie nazwę indeksu S and P pięćset na S and P pięć, bowiem jedynie tam pięć spółek, pięć spółek zyskuje, te spółki oczywiście między innymi Amazon, między innymi Netflix, Google, Facebook, te spółki, które chyba najmocniej zyskały również na, na całej pandemii. Zatem biorąc pod uwagę zarówno czynniki fundamentalne, jak i wspomnianą już niechęć dużych graczy, niechęć inwestora profesjonalnego do dalszych zakupów, czy tutaj w przypadku Wall Street oczekiwałbyś jakichś większych zmian, oczekiwałbyś głębszych spadków?
Wydaje mi się, że tak długo jak Bank Centralny Stanów Zjednoczonych będzie drukował pieniądz, tak długo na indeksach w Stanach Zjednoczonych będą się pojawiały wzrosty, chyba że w pewnym momencie rynki stracą zaufanie. Też bym się odniósł do sytuacji z dwa tysiące ósmego roku, z kryzysu sprzed dwunastu lat, gdzie rynki czasami zupełnie inaczej odbierają działania rezerwy federalnej niż można było się tego spodziewać, ponieważ nie zawsze jest tak, że jeżeli rezerwa federalna zaczyna interweniować na, na rynkach finansowych, to automatycznie pojawiają się wzrosty. Te osoby, które na bieżąco śledzą sytuację z początku marca, nie do końca było tak, że jeżeli rezerwa federalna od początku uruchomiła program luzowania ilościowego, od tego momentu nie pojawiły się wzrosty. Tak jakby rynki chciały wymusić na rezerwie federalnej jakieś większe działania. Tak samo było w dwa tysiące ósmym roku, gdzie Fed na początku uruchomił bodajże we wrześniu program TARP, uruchomił Quantitative Easing, jedynkę i dopiero w marcu, bodajże chyba osiemnastego marca, jeżeli dobrze pamiętam, w ciągu czterech tygodni Rezerwa Federalna zwiększyła swój bilans o dwa biliony dolarów, więc to był gigantyczny zastrzyk dla rynków finansowych i podobną sytuację mamy obecnie, gdzie Fed kilkukrotnie interweniował na rynkach i dopiero, wydaje mi się, dwudziestego trzeciego marca ogłosił nieograniczony program skupu aktywów i to był dopiero ten zapalnik, który spowodował to, że właśnie ta data jest minimami, które zostały utworzonymi na indeksach amerykańskich. Więc jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, gdzie pomimo kolejnych interwencji Rezerwy Federalnej rynki krótkoterminowo przestaną wierzyć Fedowi, no to to moim zdaniem będzie powrót do tej sytuacji sprzed kilku tygodni, gdzie rynki będą czekały albo chciałyby wymusić na rezerwie federalnej do jakichś kolejnych działań, na przykład o rozszerzenie skupu aktywów na bardziej ryzykowne aktywa. Więc tego trzeba być świadom moim zdaniem.
A czy, a czy Rezerwa Federalna może stracić zaufanie inwestorów w tym momencie, w Twojej opinii?
Znaczy moim zdaniem, gdyby coś takiego się wydarzyło, to, to by było największe zaskoczenie z, z możliwych, ponieważ jeżeli inwestorzy stracą zaufanie do rezerwy federalnej, to automatycznie moim zdaniem kolejnym krokiem będzie utrata zaufania ludzi być może do amerykańskiego dolara. No i być może w takich warunkach dojdzie do załamania statutu amerykańskiego dolara jako rezerwy walutowej świata. Więc to jest naprawdę bardzo niskie prawdopodobieństwo tego. Nawet gdyby do tego doszło, to wydaje mi się, że rządzący w Stanach Zjednoczonych bądź też przedstawiciele rezerwy federalnej już by się w jakikolwiek sposób przygotowywali do takich ewentualności. Więc wydaje mi się, że oni z pewnością mają już jakiś plan B na tego typu sytuacje.
Rozumiem, czyli, czyli raczej tego czarnego scenariusza nie powinniśmy oczekiwać. Za nami natomiast pierwszy tydzień maja, pierwszy tydzień również nowego kwartału na rynkach. Powiedz, czy stare giełdowe powiedzenie sell in May and go away jest prawdziwe również w Twoim przypadku? Czy aktualna sytuacja rynkowa bardziej skłania Cię do, do handlowania, czy raczej wręcz przeciwnie, odrzuca Cię od monitora?
Powiem szczerze, że bardziej śledzę ten sentyment rynkowy, w jaki sposób różnego rodzaju instytucje wypowiadają się na temat bieżącej sytuacji, też na temat, patrzę na różnego rodzaju fora. No i jeżeli widzę powtarzający się schemat, gdzie, gdzie ludzie wszyscy w większości mają podobne zdanie, no to często jest tak, że właśnie rynki zupełnie inaczej potrafią się zachować, chociażby tak jak ostatnio w weekend na, na Bitcoinie, gdzie na pierwszych nagłówkach głównych serwisów wszyscy pisali o tym, że, że Bitcoin już kosztuje dziesięć tysięcy dolarów. No i okazało się, że, że Bitcoin stracił kilkanaście procent na wartości, być może jeszcze więcej. Natomiast jeżeli chodzi o same kryptowaluty, tutaj dla osób, które interesują się kryptowalutami, ja od początku tego kryzysu, z początku marca widzę bardzo duże korelacje pomiędzy indeksami światowymi a kryptowalutami. I tutaj mamy korelację dodatnią, czyli za każdym razem jak indeksy zyskują, to kryptowaluty zyskują, a jak indeksy tracą na wartości, to też kryptowaluty tracą na wartości, więc no być może to zachowanie kryptowalut w weekend było takim wcześniejszym zapo- wcześniejszą zapowiedzią tego, co się wydarzy na indeksach.
A w tym momencie
Chociaż wiemy, że tutaj jeżeli porównamy sobie te dwa rynki, no to tutaj to jest trochę śmieszne porównanie, ponieważ jest przepaść pomiędzy tymi aktywami, ale taka korelacja w ostatnich sześciu, siedmiu tygodniach występuje.
mhm. Zerkam właśnie na wykres Bitcoina, a właściwie kontraktów terminowych na Bitcoin. W tym momencie sam Bitcoin trzydzieści pięć setnych procent w górę, osiem tysięcy osiemset jedenaście dolarów za najstarszą z kryptowalut. Chyba jakiś halving nam się szykuje, więc coraz bliżej, coraz bliżej tej granicznej daty, coraz bliżej niestety również i końca naszej rozmowy, Bartłomieju. Bartłomiej Chomka, analityk TeleTrade, był moim i Państwa gościem. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za komentarze.
Ja również.